Wydaje mi się, że interesuje mnie przede wszystkim to, te ciemne strony pracy jako analityk danych, bo to jest zawsze interesujące. Każdy ma trochę inne doświadczenie, doświadczenie inaczej pracuje, inaczej działa w tej pracy, więc zawsze mnie interesuje to, czego ludzie nie lubią, co im przeszkadza, co jest złe, co mogłoby było być lepsze, ponieważ no, nie czarujmy się, to nie jest praca marzeń, jest wiele rzeczy, które y, mogłyby nie istnieć albo które nam przeszkadzają rzeczywiście w tej pracy.
Mhm.
Czyli czy masz coś takiego i czy mógłbyś porozmawiać bardziej o tych ciemnych stronach?
E, tak, tak. <laughs> Myślę, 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 że tak. Myślę, że każdy mógłby, mógłby gdzieś tam powiedzieć i, i to jest, to jest bardzo fajne pytanie. Fajnie, fajnie, że o tym, fajnie, że o tym wspominasz. E, są dwie rzeczy, o których, o których ja powiem, które, które gdzieś mnie bardzo drażnią. E, ja nie mam na nie rozwiązania. E, być może będziesz w stanie pomóc. Pierwszy, pierwszy problem w pracy analityka, być może to zależy od firmy tutaj, ale takie było większość mojego doświadczenia. Polega na tym, że wbrew takiej, takiej, takiemu wyobrażeniu, jakie my mamy, to nie jest tak, że my rozwiązujemy problem od początku do końca. To znaczy, że przychodzi do nas biznes, przychodzą do nas ludzie z biznesu, dają nam dane. Już nawet umówmy się, że te dane nie są najlepszej jakości i naszym zadaniem jest jakby wyprofilowanie tych danych tak, żeby się dało z nich skorzystać, żeby je dało się przeanalizować. No ale dają nam dane do analizy i teraz ym, wróćmy na przykład do twojego, do twojego y, fajnego, prostego przykładu, nie, że mamy, mamy ludzi, którzy kupują w sklepie, w sklepie online y, i część kupuje, część nie kupuje. Dlaczego, tak? Ym, Ty masz jakiś czas na przeanalizowanie tych danych. I e, niestety najczęściej kończy się tak, że ty dochodzisz do jakichś takich pewnych sugestii, ale żeby przeprowadzić całkowitą analizę, to to jest projekt na pół roku, a ty nie masz na to czasu, bo ty jesteś analitykiem, który jest wynajęty do mnóstwa innych rzeczy. E, I rzadko kiedy mamy luksus e, tego, żeby usiąść nad zagadnieniem i siedzieć na nim pół roku, jeszcze najlepiej zatrzymać czas, w sensie, że ta firma się przestaje rozwijać, w sensie nie dodaje nowych feature'ów, które nagle zmieniają de facto obraz, który, który miał być analizowany na początku. Um, I jest, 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 jest to trudne, jest to frustrujące, bo jeżeli przejdziemy przez taki proces kilka razy, to może się zrodzić w nas takie poczucie, że my ślizgamy się po powierzchni, tak? Że my widzimy, że można byłoby sięgnąć ręką głębiej, posiedzieć, spróbować zadać lepsze pytania, ale to wszystko zajmuje czas, A niestety często presja ze strony biznesu jest dobra, dobra, dobra. Czyli po prostu mamy wklejać więcej kotów w reklamach, bo jak są koty, to jest więcej, tak? Dobra, to idziemy dalej. Nie wiem, czy się spotkałaś z takim, z taką sytuacją, czy miałaś podobne doświadczenia.
Wiesz co, to jest interesujące, o czym mówisz, bo dla mnie to nie jest na przykład problem.
Mhm.
Ja nawet bym poszła w drugą stronę, że dla mnie czasami ja już bym chciała skończyć tą analizę, bo ja już mam tego dość, a ten biznes jeszcze ciśnie, a może jeszcze to, a może to, a może sprawdź jeszcze coś więcej i zaczyna się, zaczyna się tworzyć taki proces iteracyjny, który tak naprawdę nie ma końca. I tak jest często też w data science. Może to też wynika z tego, w jakich firmach ja pracowałam i z tego, że tam nie było aż tak dużego nacisku i jednak mieliśmy ten czas dla siebie, że tak powiem, czyli mieliśmy ten czas na taką pełną analizę. I też teraz pracuję w tym data science, no to tu jest więcej jednak tego czasu, te, tygo-, te projekty trwa, trwają tygodniami, miesiącami, więc, więc nie ma takiej sytuacji, że okej, w tym tygodniu dostarcz mi ten projekt i, i już jest deadline na niego. Więc jest to bardzo interesujące. Wydaje mi się, że być może przejście z, tego, z tej analizy danych na data science trochę rozwiązałoby ten twój problem.
Być może. Być może. To, to, to dobrze, że jest, to dobrze, że jest nadzieja. To jeszcze powiem o drugiej rzeczy, która mnie, która mnie denerwuje. I to już nie wynika, to moim zdaniem, powiedzmy, że pierwszy problem, źródłem pierwszego problemu są, jest biznes, czyli ci ludzie po, po drugiej stronie, dla których my de facto pracujemy. A drugi problem jest w nas, w nas samych, często w naszych zespołach, być może naszych szefach i jakimś takim ułożeniu. Otóż bardzo często jest tak, i to też jest moje doświadczenie, że jest duży, taka, duża taka trybalizacja i rywalizacja narzędziowa. To znaczy mamy jakiś tam system, który nam, który nam e, e, działa. Załóżmy, e, załóżmy, że e, mamy mm, serwer w S Q L-u i mamy na to wizualizacje robione w, w Tableau. I jak w każdym ekosystemie jest tak, że mamy pewne ograniczenia. I w pewnym momencie pojawia się człowiek, który mówi: ja wiem, co jest problemem. Problemem jest ten setup. Po prostu mamy złe narzędzie, musimy wziąć inne narzędzie i jak weźmiemy inne narzędzie, to wszystko zniknie. Znaczy wszystkie problemy znikną. My to musimy, my teraz musimy przejść z tego S Q L-a, my musimy przejść na takie narzędzia E T L-owe. Bo problem jest w tym, że na przykład nie mamy, nie wiem, Alteryxa, KNIME'a, cokolwiek, tak? Czyli mamy taki... I wtedy zaczynamy dyskutować o tym, że tutaj problem, jakby, nie wiem, narzędzie A ma takie feature, a narzędzie B ma takie feature. I wchodzimy w spór między narzędziami, który jest moim zdaniem bezsensowny, bo zazwyczaj jakby żadne narzędzie nie jest, nie jest gdzieś tam idealne, ale Jest bardzo dużo tarcia wewnętrznego nad takim, bo każdy się na czymś lepiej zna, nie? Jeden się zna bardziej na tym, inny się zna bardziej na tym. I jest dużo takiego tarcia, moje zabawki są lepsze. Naucz się zestawu moich zabawek, moje zabawki są lepsze. Zastanawiam się, czy u Ciebie jest tak, że na przykład, nie wiem, powiedzmy po stronie Pythona jest tak, że ktoś ma preferowane biblioteki i z tych bibliotek korzystamy. Czy to jest jednak bardziej pewien standard. Być może nawet pewien sposób wykorzystywania tych, tych, tych bibliotek. Więc um, skupianie się, denerwuje mnie skupianie się nie na problemie do rozwiązania, tylko na um, takim, hmm, nie wiemy co zrobić, no to pewnie trzeba, pewnie trzeba um, wymienić, wymienić na narzędzie. Nie? Jeszcze tak próbując to skrócić do jakiejś bardzo prostej metafory, um, mój samochód jest brudny, muszę kupić nowy samochód, bo nowy samochód będzie czysty. I wtedy mój problem zniknie.
Tak, też jest interesujące, też się z tym nie spotkałam. My mamy takie problemy w pracy, ale one nie są aż tak częste, bym powiedziała. I bardziej to polega w Pythonie, w pracy, w której teraz, teraz pracuję, na tym problemie, jak to wszystko zaprojektować, cały ten kod, co on ma robić po kolei, żeby to było optymalne.
Mhm.
Czyli na przykład ja sobie przetwarzam jakieś dane w Pythonie i co potem? Od razu je wrzucam do modelu, czy ja mam je gdzieś zapisać, czy mam je zapisać na jakiejś chmurze, czy mam je zapisać na, w bazie danych, czy co mam z nimi zrobić w tym etapie. Więc głównie te dyskusje dotyczą infrastruktury, jak infrastruktura przetwarzania tych danych ma, ma być zbudowana. Aczkolwiek nie powiedziałabym, że to są jakieś długie dyskusje, bardziej to są dyskusje na tu i teraz, mamy problem do rozwiązania, więc w którą stronę idziemy. I też tu się pojawiają te preferencje, czyli ja to robiłem w poprzedniej pracy tak, więc tak jest dobrze.
Mhm.
Ale nie powiedziałabym, że dla mnie kiedykolwiek był to duży problem i jako analityk danych też sobie nie przypominam takich sytuacji, więc interesuje mnie tylko pytanie jeszcze jedno, jak często ci się to zdarza?
Mhm.
Czy jest to problem, który się pojawia cały czas, czy, czy po prostu raz na jakiś czas, ale jest na tyle wielki, że, że jest, jest problemem?
Mm. Wiesz co, to, to jest, to jest kwestia jakby większego problemu, który pojawia się raz na jakiś czas, który polega na tym, że każdy system, który gdzieś tam zbudujemy, jest ostatecznie niedoskonały i pojawia się taka wizja, taka idea, i ona najczęściej jest po prostu związana z oprogramowaniem, że trzeba to wszystko zaorać i zbudować na czysto i wtedy będzie idealnie. I zazwyczaj tego typu pomysły są jednak wyrzucane jako nierealistyczne, ale niebezpieczne jest to, jeżeli taki pomysł zakwitnie i jednak jakby duża ilość osób stwierdzi, że to jest doskonały pomysł, bo z mojego doświadczenia wynika, że to nigdy tak nie będzie. Że my zbudujemy nowy system i w tym nowym systemie będzie lepiej. Będą inne problemy po prostu. A dobra, jeżeli miałbym odwrócić rzecz i teraz powiedzieć, a czy masz coś, co ciebie bardzo denerwuje? Bo skoro nie spotkałaś się z tymi rzeczami, to jestem ciekawy, co ciebie najbardziej wkurza.
Tak. Wiesz co, to pewnie zależy też, czy mówimy o analizie danych, czy data scientist. Pomówmy o tej analizie danych, bo może łatwiej nam jest rezonować w tym, w tym temacie.
Mhm.
Coś, co mnie bardzo wkurzało, to była komunikacja z innymi ludźmi, przede wszystkim z ludźmi biznesu. I ja też swego czasu prowadziłam dużo rekrutacji na analityka danych i miałam wrażenie, że wszystkim ludziom to, to przeszkadzało, którzy się rekrutowali na to stanowisko. Ponieważ to jest tak, że często my jako analitycy danych mamy zadania, które są proponowane przez ludzi biznesu, czyli oni potrzebują coś wyciągnąć, coś zanalizować, coś tam policzyć i my to dla nich robimy. I oni oczywiście no, nie rozumieją tego języka technicznego, więc czasami jest tak, że powiedzą, ok, zrób to tak, jak uważasz i, i to będzie już ok.
Mhm.
Wtedy jest idealna sytuacja, ale często jest tak, że oni mają jakieś pomysły, czasami te pomysły są w ogóle nie do ruszenia i my, mimo że wiemy, że to jest zły pomysł, to i tak go musimy zrobić. A czasami jest tak, że właśnie staje się to takim procesem mega iteracyjnym, że okej, my coś zrobimy, to oni mówią okej, ale jeszcze to, ale jeszcze to, ale zmień jeszcze to. I ty wiesz, że gdybyś to miał zrobić od początku, to to by była jakaś pierdoła, od razu byś to zrobił, ale już jesteś tak późno w tym etapie, że mała zmiana na samym początku nagle się okazuje problemem do zrobienia na kilka dni.
Mhm.
Więc ta komunikacja jest trochę problematyczna, bardzo często bywa. Kolejną taką kwestią, która, nie wiem, czy u ciebie to ten jest taki problem komunikacyjny?
Powiem tak, on jest, ale on mi nie przeszkadza. Być może to wynika z e, moich gdzieś tam predyspozycji tego, co, bo, e, tego co, co, co ja lubię, czego, czego nie lubię, e, ponieważ on jest dla mnie paliwem do kontaktu z ludźmi, a ja kontakt z ludźmi generalnie lubię i uważam go jako część swojej pracy. Natomiast wiem, że nie dla wszystkich on jest tak ważny, tak potrzebny i tak dalej, więc dla mnie to jest tak jakby, wiesz, no... Yy, yy, ja to biorę jako, jako część pracy i dla mnie to jest okej. To jakby to nie, to nie stanowi dla mnie źródła przykrości, ale doskonale rozumiem samą istotę problemu, gdzie ktoś mi mówi, żebym dołożył jeszcze jedną kolumnę i ja później tłumaczę, że to nie jest tak, że ja wstawię tą kolumnę, że ja jeżeli mam osiemnaście kolumn i robiłem to tydzień, to teraz wstawienie dziewiętnastej kolumny zajmie mi godzinę. To tak nie <laughs> działa i czasem jest trudno to przekazać w drugą stronę.
Mhm.
Jasne. E, dla mnie kolejnym takim problemem jest um, powtarzalność tej pracy. E, często jest tak, że na początku, jak zaczynamy pracę jako analityk danych, robimy jakieś fajne rzeczy w tej analizie, kodowanie w S Q L-u, dla nas wszystko jest nowe, wszystko jest wyzwaniem, wszystko jest fajne, ale po jakimś czasie te zadania, które, e, które mamy do zrobienia, zaczynają być takie same, zaczynamy pisać w kółko te same queries, w kółko ludzie biznesu chcą widzieć ten sam K P I i, i to wszystko przestaje dla nas być frajdą, przestaje być też, też wyzwaniem, no bo na początku napisanie czegoś w S Q L-u jest wyzwaniem, po jakimś czasie już nie jest. Więc yy, to jest dla mnie dość duży problem i był dla mnie dość, dość duży problem. Też wydaje mi się, że to zależy od firmy, bo czasami może być tak, że jest jeden analityk na całą firmę i on wtedy ma różne problemy do rozwiązania, ale czasami jest tak, że jest jeden analityk na jakiś produkt albo na jakiś dział i on tylko analizuje dane z tego produktu albo z tego działu, no i te dane są w jakiś sposób ograniczone, więc zaczyna się ta ogromna powtarzalność tych zadań i, i dla mnie też to był problem w pracy analityka.
Okej, okej. To tutaj powiem szczerze, ja nie miałem tego doświadczenia, ale to wynika pewnie z jakby z roli, którą przyjmowałem, bo pracując wcześniej w Lufthansie pracowałem jakby na jednym problemie analitycznym, ale on był tak złożony, że za każdym razem, że, że jakby nie było widać horyzontu tego, żeby, żeby pewien problem rozwiązać. Tutaj niestety nie bardzo mogę mówić o, o szczegółach, ale dotyczył on powiedzmy poprawnego interpretowania dokumentów finansowych, tak to nazwijmy. I, i, i w zależności od tego, problem był tak złożony, a ja byłem na tyle niedoświadczony, że to dla mnie był cały czas, cały czas wzrost. Ja nie widziałem horyzontu. A z kolei w obecnej firmie jest tak, że tempo rozwoju i ilość rzeczy jest tak duża, jest tak zróżnicowana, że nie mam absolutnie tego, dlatego że jest bardzo dużo różnych typów problemów, które mnie dotykają. To być może wynika z tego, że pracuję nie w zespole produktowym, tylko pracuję generalnie w zespole Business Intelligence, który wspiera wszystkie możliwe, wszystkie możliwe departamenty. Jakby spotyka się i z problemami analitycznymi, i z problemami, powiedzmy to, infrastruktury, czyli narzędzi, które, w których, w których to jest pokazywane, i jeszcze próby dogadywania tego na poziomie, powiedzmy, takim strategicznym, co chcemy mierzyć, dlaczego to chcemy mierzyć. I to powoduje tak duże zróżnicowanie, że bardziej moim problemem jest powierzchowność, o której wspomniałem wcześniej, niż, niż, niż nuda, nie?
Mhm.